Że on bardzo ładnie prosi tych aktywistów, żeby tak nie robili, bo to jest niegrzeczne. Ale nawet ktoś taki nie może się z takim, z taką regulacją zgodzić, bo ona oznacza, że polscy beneficjenci świadczeń socjalnych będą dostawali mniej niż ich odpowiednicy z Afryki czy też z Bliskiego Wschodu. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Otóż Donald Tusk powiedział, że Polska popiera kandydaturę Urszuli von der Leyen, bo to będzie dobra kandydatka dla Polski.
Unia Europejska dawno zaczęła tracić swój pierwotny urok i założenia. To jednak, co ma dzisiaj miejsce na naszym kontynencie, powoli zaczyna wychodzić poza ludzkie rozumowanie. Dlatego właśnie posłuchamy dzisiaj wypowiedzi przedstawiciela Konfederacji, który te sprzeczności wytyka. Posłuchamy o mało znanej prawdzie o pakcie migracyjnym, porozmawiamy o nowej idei równości i aktywistach na wschodniej granicy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, a teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu radę dla Mentzena. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. Prawda co do naszej sytuacji jest taka, że w rzeczywistości nie do wyobrażenia jest to, co może nam przynieść następny dzień. Z drugiej jednak strony, czy coś jest w stanie nas jeszcze zaskoczyć? Być może o wielki szok będzie trudno. Jednak zawsze można poczuć się jeszcze bardziej rozczarowanym i upokorzonym, kiedy docierają do nas wieści o tym, co tak naprawdę nas czeka.
Tak zwana dyrektywa azylowa, która obowiązuje już od jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I od tego momentu Polska ma dwa lata na wdrożenie tej dyrektywy do polskiego systemu prawnego. I na czym to wdrożenie ma polegać? Ano na tym, że musimy dbać tak samo jak Niemcy, Włosi, Szwedzi, Francuzi, Belgowie i Holendrzy, po to, żeby nie mieli takiej zachęty ekonomicznej, żeby z Polski wyjechać i pojechać sobie na przykład do Francji. I w jaki sposób Polska będzie musiała zapewnić dobry byt tym nielegalnym imigrantom? Otóż w skład tych przepisów wchodzi to, że my będziemy musieli im dawać świadczenia materialne, takie jak miejsce zakwaterowania, czyli będą musieli dostać mieszkanie. Tak, być może część z Was ciężko teraz pracuje, żeby oszczędzić na wkład własny, myślicie, czy nie wziąć kredytu na całe życie, bo mieszkania są strasznie drogie, a z Afryki i z Bliskiego Wschodu będą dostawali miejsce do mieszkania za darmo, bo im się należy, a wam nie.
Pojawia się więcej niespodzianek, chociaż zdają się być one mało pozytywne z naszego punktu widzenia. Przyjezdni będą dostawali nawet kieszonkowe na własne wydatki, opiekę zdrowotną i tym podobne przywileje, na które nawet wielu Polaków nie może sobie pozwolić. Tacy to pożyją. Szkoda, że za czyjeś pieniądze.
Dyrektywa sama w sobie nie daje dokładnych kwot. Nie mówi, że te zasiłki to muszą mniej więcej wynosić tyle złotych, nie mówi, że metraż tego mieszkania dla to musi być na przykład pięćdziesiąt, czy sześćdziesiąt, czy siedemdziesiąt metrów, ale dyrektywa mówi, że wszystkie państwa mają mieć jednakowy, zharmonizowany poziom życia dla na terenie całej Unii Europejskiej. Rozumiecie? Czyli my będziemy musieli tym zapewnić taki poziom życia, jakim zapewniają Niemcy, Francuzi albo Szwedzi. No i teraz pytanie, czy poziom życia, jaki mają Polacy w Polsce, legalni, którzy tu się urodzili, mieszkają, pracują, płacą podatki, jest taki sam jak u mieszkańców Szwecji, Holandii czy Francji?
Rzeczywistość będzie taka, że będziemy dostawali mniej niż ci imigranci, którzy tutaj przyjadą. Będziemy dyskryminowani w naszym własnym kraju. Dla wielu z nas pieniądze, jakie oferują imigrantom kraje zachodnie, wystarczyłyby na spokojne utrzymanie się. Teraz my mamy im zagwarantować dokładnie takie same środki. Niedługo okaże się, żeby żyć na odpowiednim poziomie w naszym kraju trzeba wyjechać i zmienić obywatelstwo, a później nielegalnie wrócić. Oczywiście trochę tutaj żartuję. Sprawa ta jest niezwykle poważna, a nasze władze zdają się niewiele sobie z tego robić. Nasi przedstawiciele mają w zasadzie w poważaniu to, że ich rodacy mogą być w stałym zagrożeniu. Nie omieszkaliby oni wspomnieć słowem o tym, co się do nas zbliża, a jak już podnoszą głos, to całkowicie obracają narrację tak, by wmówić nam, że zmiany te będą miały zupełnie inne znaczenie i jeszcze wyjdziemy z tego całego bałaganu na plus. Fakt jest jednak taki, że kończą nam się argumenty. Do niedawna naszym ostatnim wytłumaczeniem było to, że nie zaoferujemy im tego samego, co mogą zagwarantować im zachodnie państwa. Powoływanie się tutaj na ludzki odruch nie jest już nawet ostatecznością. To głupota i naiwność.
Bo ja rozumiem argumenty ludzi, którzy mówią, że wszyscy są równi, niezależnie od obywatelstwa albo pochodzenia. Okej, załóżmy, że ktoś tak myśli, ale nawet ktoś taki nie może się z takim, z taką regulacją zgodzić, bo ona oznacza, że polscy beneficjenci świadczeń socjalnych będą dostawali mniej niż ich odpowiednicy z Afryki czy też z Bliskiego Wschodu. Ja tego kompletnie nie rozumiem. Jak można było się na to zgodzić? Jak można było doprowadzić do takiej sytuacji, że Polacy będą musieli finansować bardzo wysokie zasiłki socjalne?
Równość? Co nam z równości, kiedy nasze bezpieczeństwo i dobrobyt spoczywają na szali? Jeżeli lewicowa władza nie posunie się teraz do stanowczych kroków, to już niebawem władzę mogą przejąć ludzie, którzy nie będą skłonni do dyskutowania z podróżnikami z Dalekiego Wschodu. Ich przygoda skończy się szybciej niż się zaczęła, a za zmianę społecznego nastroju odpowiedzialni będą ci, którzy tak silnie krzyczeli za tym, byśmy traktowali się równo. Choć może właśnie takie rozwiązanie jest lepsze niż doprowadzenie do kompletnego rozkładu naszych państw od środka?
Są przypadki skrajne, kiedy ktoś naprawdę został tak poszkodowany przez los, że nie jest zdolny do pracy, stała mu się jakaś krzywda. Rozumiem, że takim osobom należy pomóc. Ale do takich osób nie należą ludzie, którzy są zdrowi, młodzi, są w stanie pracować i przyjechali tu nielegalnie z końca świata. Nawet jeżeli nie przyjechali tu nielegalnie z końca świata, ale po prostu w Polsce nie chce im się pracować, też nie powinni dostać zasiłku. I teraz zobaczcie, co się wydarzy. W sytuacji, w której nic nie będzie można zrobić z poziomem zasiłków dla imigrantów, one będą bardzo wysokie, to co Polacy będą na ten temat myśleć? Że trzeba zasiłki Polakom jeszcze bardziej obniżyć, żeby ta różnica pomiędzy zasiłkami dla Polaków i obcokrajowców była większa, czy że należy je podwyższyć do tego samego poziomu co dla imigrantów. No niestety wielu ludzi uzna, że to niesprawiedliwe, więc trzeba te zasiłki podwyższyć. I staniemy się jeszcze bardziej socjalnym państwem, z tego jeszcze trzeba będzie potem podnieść podatki i pójdziemy przez to w bardzo złym kierunku.
Powinniśmy sobie pomagać, ale nie za wszelką cenę. Nie powinniśmy też poświęcać naszego własnego poziomu życia.
Tym ludziom nie zachce się pracować, jeżeli zaoferujemy im życia na wygodnym poziomie za nic nie robienie. Ciekawe, czym zajmą się w wolnym czasie. Nie mam zamiaru powoływać się na przykłady, mam jednak wrażenie, że pomyślimy o tym samym. Fakt jest jednak jeden i nie ma co do niego wątpliwości. Winnymi tego zjawiska są nasze władze, a przede wszystkim te europejskie, które niebawem z powrotem ubiegać się będą o oddanie na nich głosu. Ci sami, którzy doprowadzili Europę do stanu, w którym dziś się znajduje, chcą kontynuować swoje dotychczasowe praktyki.
Otóż Donald Tusk powiedział, że Polska popiera kandydaturę Urszuli von der Leyen, bo to będzie dobra kandydatka dla Polski. Kandydatka, która odpowiada za Zielony Ład, odpowiada za pakt migracyjny, za dyrektywę azylową, jest według Donalda Tuska dobra dla Polski. Tusk powiedział tak. Nie chodzi o moją osobistą satysfakcję, chociaż jesteśmy zaprzyjaźnieni, w co w ogóle nie wątpię, ale ma pełne właściwe zrozumienie dla spraw dla Polski fundamentalnych, szczególnie jeśli chodzi o bezpieczeństwo, wschodnią granicę, migrację. Te trudne tematy i do tej pory niejednoznaczne mamy dobrze przegadane i będziemy mieli jako kraj sporo pożytku. Więc tak, Tusk najpierw stwierdził, że pakt migracyjny jest dla Polski korzystny, bo albo dostaniemy nielegalnie, albo zapłacimy za niego dwadzieścia tysięcy euro, a jak go dostaniemy, to jeszcze te zasiłki będziemy dla nich płacić. A teraz stwierdza, że podejście Urszuli von der Leyen do migracji jest dla Polski dobre. I znowu, oświećcie mnie, który element dyrektywy azylowej czy tego paktu migracyjnego jest korzystny dla Polski?
Z pewnością staniemy się beneficjentami paktu migracyjnego. Możemy skorzystać uciekając na przykład ze Starego Kontynentu. Byłby to całkiem dobry pretekst i idealne wręcz okoliczności. Ciekawe tylko, gdzie moglibyśmy się schronić. Poza nami nikt z tak otwartymi rękoma nie przywita nielegalnych przyjezdnych. Może się zdawać, że taka hojność jest charakterystyczna dla nas, jednak prawda jest taka, że istnieją kraje dużo bardziej rozrzutne niż my. Na przykład Niemcy, które bez najmniejszych skrupułów pozostawiają nam wątpliwe prezenty.
Już tylko w tym roku Niemcy przysłali nam trzy i pół tysiąca ludzi, którzy nielegalnie przekraczali naszą granicę od wschodu, których Niemcy złapali u siebie, znaleźli kwity na to, że oni wcześniej byli w Polsce i nam ich w tym momencie odsyłają.
W zasadzie to mogą to robić, kiedy mają podstawy sądzić, że przybyli oni zza naszej wschodniej granicy i kiedy to my powinniśmy byli być odpowiedzialni za ich niewpuszczenie. Fakty są jednak takie, że mało wskazuje na to, że ludzie ci mogą być podpięci pod przybycie z jednego danego regionu, nawet jeżeli to skąd posiadają oni takie informacje? Skąd pewność, skoro ich przybycie było nielegalne? Nie ma na poparcie tej tezy argumentów, a już na pewno nie ma żadnych dokumentów, które mogłyby świadczyć o prawdziwości tych doniesień. Jeżeli tak dalej pójdzie, to popularną praktyką stanie się mówienie, że przybyli z Polski. Strona niemiecka będzie miała ułatwioną robotę. Wystarczy przerzucić przez granicę, a przybyli będą mieli jeszcze przez chwilę spokój. To, co ma do powiedzenia Polska i Polacy, nie będzie miało już nawet większej wartości. Choć warto zwrócić też uwagę na to, że są wśród nas tacy, którzy pomagają przybyłym.
Żeby ominąć polskich żołnierzy, złamać prawo i nielegalnie dostać się na terytorium państwa polskiego. Rozumiecie? Te uzbrojone bandy agresywnych mężczyzn prosto z Kaukazu, którzy polską granicę, którzy ostatnio żołnierza polskiego na polskiej granicy, mają wsparcie od jakichś aktywistów, jakichś ludzi, którzy tam stoją na tej granicy z oficjalnymi przepustkami i pomagają tym ludziom szturmować polską granicę. I Władysław Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, został ostatnio o to zapytany przez Bogdana Rymanowskiego i wiecie, co odpowiedział? Że on bardzo ładnie prosi tych aktywistów, żeby tak nie robili, bo to jest niegrzeczne, że by się powstrzymali może od takich działań i on bardzo uniżenie prosi, żeby oni tak nie robili.
Jak widać, zakazy nie obejmują wszystkich. Trzeba najwidoczniej użyć jakichś środków zapobiegawczych, jeżeli miałyby się tam pojawić jeszcze osoby, które byłyby skłonne wesprzeć żołnierzy. Przypuszczalnie byłoby ich więcej niż aktywistów. Ciekawe więc, czemu na to nasza władza już nie wyraża zezwolenia. Jedna z tych stron przecież ewidentnie pomaga w czymś, co nie powinno mieć miejsca. To łamanie prawa i powinno być powstrzymywane przez nasze władze.
I to jest, proszę Państwa, skandal. Jeżeli można wskazać ludzi, którzy w Polsce prowadzą działalność antypolską, antypaństwową, którzy robią dokładnie to, czego oczekiwałby od nich Władimir Putin, to są właśnie ci ludzie na granicy, którzy pomagają tym na forsować polską granicę. Ciężko mi znaleźć kogoś, kto bardziej wpisuje się w agendę, propagandę i w działania rosyjskie, niż ci ludzie, którzy pomagają szturmować polskie granice. I zamiast tych ludzi, nie wiem, zamknąć, aresztować za pomaganie w popełnieniu przestępstwa, zabrać im te przepustki, wykopać ich z tej granicy, to minister obrony narodowej ich grzecznie prosi, żeby przestali. Jak inni przestępcy ludzi na ulicach, rabować, to też będą proszeni przez polskich funkcjonariuszy policji, żeby tak nie robili, bo to nie wolno? Czy na tym pole, powin-, tak powinno działać państwo, że jak ktoś łamie prawo, to go minister grzecznie prosi, żeby przestał, czy mu daje po łbie?
Obywatelskie zatrzymanie chyba również powinno być tutaj uzasadnione, prawda? Czemu dzisiaj prawo jest takie elastyczne? Pewnie dlatego, że niestosowanie się do niego staje się normą. Mamy na to żywe dowody z Unii Europejskiej, gdzie panuje kompletna dobrowolność w ich postrzeganiu, a już szczególnie kiedy odnosimy się do państw starej Unii i podejmowanych przez nich decyzji odnośnie chociażby Polski. Prawda jest jednak taka, że nie ma tutaj mowy jedynie o korelacji między wspólnotą a koalicją. To dużo szersza kwestia, która ma swoje korzenie jeszcze w poprzedniej władzy.
Unia Europejska rozpoczęła procedurę nadmiernego deficytu względem Polski. O co chodzi? Zgodnie z prawem unijnym każde państwo powinno mieć deficyt, czyli różnicę pomiędzy przychodami a wydatkami w danym roku nie wyższy niż trzy procent P K B i poziom długu do P K B na poziomie nie wyższym niż sześćdziesiąt procent. No i mamy dane za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i okazuje się, że ten deficyt wynosi pięć przecinek jeden, w związku z czym Polska będzie objęta procedurą nadmiernego deficytu. No i teraz oczywiście media pisowskie oraz Mateusz Morawiecki się odpalili. Jaki zły rząd, że wpadliśmy od razu w procedurę nadmiernego deficytu. Jak nie potrafią zarządzać finansami? Za ich czasów to takie coś byłoby nie do pomyślenia. Tylko problem jest taki, że ten deficyt pięć przecinek jeden to znowu jest za który rok? Za dwa tysiące dwudziesty trzeci, kiedy rządził Mateusz Morawiecki i Prawo i Sprawiedliwość. Więc to, że w tym roku Unia Europejska nakłada na Polskę procedurę nadmiernego deficytu, jest konsekwencją działań poprzedniego rządu, którzy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim doprowadzili za, do tak dużego deficytu.
Hipokryzja stała się już w zasadzie elementem codzienności i naszego krajobrazu. W polityce nie ma nic prawdziwego, to zwykła gra pozorów. Tutaj nie ma lepszych i gorszych, ale jedynie kiedy odnosimy się do naszego własnego podwórka. Prawdziwa hierarchia panuje u nas od dawna.
I teraz część polskich komentatorów mówiła, że być może tej procedury nie będzie, ponieważ Unia Europejska zmieniła trochę procedurę nadmiernego deficytu i pozwoliła nie liczyć wydatków na obronność. A że my wydajemy furę siana na obronność, to była szansa, że się nie załapiemy na tą procedurę. No i wiecie, co powiedziała na to Unia Europejska? Że wy wcale nie wydajecie tych pieniędzy na obronność, że wasze wydatki na wojsko, teraz bardzo wysokie, ponad cztery procent P K B, to są zaledwie w połowie wydatki na obronność, czyli tam dwa przecinek jeden, reszta to w ogóle nie jest na obronność. A co więcej, pieniądze, które wydajecie na zakup sprzętu, to wy wpłacacie dopiero zaliczki, a sprzęt to zobaczycie za cztery, pięć, sześć lat. W związku z czym nie będziemy waszych wydatków na sprzęt, którego jeszcze nie ma, wliczać wam do obniżenia tego kryterium przy procedurze nadmiernego deficytu.
Widać, że nigdy nie opłacało nam się wychodzić poza szereg. Oczywiście z punktu widzenia naszego dobra było to w pełni uzasadnione, ale realnie nawet jeżeli może mieć to wpływ na stan całego kontynentu, Unia nigdy nie brała naszego zaangażowania na poważnie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!